Agnieszka Frączek, plum, plam. Czasem się martwię, sam nie wiem o co. Czasem się złoszczę, sam nie wiem po co. Wtedy do akcji wkracza mój psiak. I już ogonem wywija tak, jakby potwory przegonić chciał, już mi do ucha huczy hał hał liże po nosie gryzie po piętach więc chcę czy nie chcę ze śmiechu pękam a moje złości oraz smuteczki wpadają plum plam do śmiechu beczki